Będziemy sobie, nie będziemy kręcić, tylko będziemy kupować bonusy. Dawać, co chcecie. I wy będziecie zgadać, jakie będzie saldo. Bonus! Kurwa, daję te bonusy. Dawać, jeden, dwa, trzy. Decydujcie. Co chcecie. Będziemy kupować super bonusy, gdziekolwiek nie będziemy i wy będziecie zgadywać, jakie będzie saldo, kto będzie najbliżej, z jakim... Co to? Ty, to jest upgrade na super bonus. Pa! Ta? To będzie najbliżej, to dostaje... No to będzie wygrywać, nie? Zresztą zaraz ustalimy... Yy... Gator, dawajcie, dawajcie tam, głosujcie. To jest... Super bonus upgrade. Pa. To jest dobre w chuj. Gator, to jedziemy na Gatora. Pa. O! Uuu! Jeb, dobra, to mi się podoba. To mi się podoba, moi drodzy. To jest dobre. To jest dobre. Dawaj tutaj kota. Nawet nam się muzyczka rozkręciła trochę. O! dziesięć! Tak jest! Ale dobrze! O kurwa, moi drodzy! Jest dobrze. Jest dobrze. Jest ładnie. Jest dobrze. Jest i dość, że jest... O kurwa! O kurwa, tak jest! Tak jest! Ale pierdolnie! Ale pierdolnie! Ale to pierdolnie, pa! Ale jebnie! Ile to już jest? osiem tysięcy! sześć tu, siedem, osiem tysięcy dolców. Ta? O! O kurwa! Tak jest! Tak jest! Kurwa, tak jest! Patrzcie to! Patrz! Ej! Ej! O kurwa! O kurwa! <laughs> Ale chore gówno, pa! Patrzcie to! Pa to! Co jest? Co jest? Ja pierdolę! Pa to! Pa, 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 pa! Patrzcie to! Patrz to! Pa to!
Patrzcie to! O kurwa!